Pirelli Polska. Producent opony Metzeler. Sponsorem programu Sicily kropka rent. Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Sponsorem programu jest J G Sport, dystrybutor Scott i Motorex.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na, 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo le labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Powiększamy ta suma o trzydzieści siedem tysięcy litrów krwi, które ta organizacja po piętnaście lat właśnie była w stanie zabrać.
Żebrała, tak. Jesteśmy, mówiąc szczerze, szczerze zaskoczeni, dlatego że ilość ludzi oddających krew jest niebywała.
Do dyspozycji dostałem z Liberty Motors Wrocław K T M A osiemset dziewięćdziesiąt Adventure'a. Bardzo fajna maszyna, słuchajcie.
Właśnie dzisiaj e, Park Bródnowski, e, Motoserce wybierał e, Motowizjoner jako prowadzący. Jesteśmy dumni też jako ambasadorami tego stacja Motowizja, które nas e, powiedzmy gości na ten program, ale z okazji też zabraliśmy ze sobą pieczywo e, i nie tylko, bo jak są Big Cyc, jak jest Makumba, jak jest Afryka Polska, banana musi być, więc banana będzie zastępował naszego mikrofon, ale wszystko idzie według kierunku i e, jesteśmy gotowi, żeby gościć na e, naszej e, wielka scena e, ten piękne ikonę od e, polskiego rock. Coś takiego jak Perfect i Big Cyc. Jesteśmy motowizjonerami i dlatego możemy tu być.
Jestem Enrico Buscema i mam przyjemność przedstawić Tomek, ale twoje nazwisko, Tomek, jest skomplikowane, pomóc mi.
Filipczak.
E, Filipczak, Filipczak.
Filipczak.
Dziękujemy wszystkim ci, którzy przyjechali i jeszcze bardziej dziękujemy ci, którzy w tej chwili właśnie są i dają ten krew.
Przybyli.
Powiększamy ta suma o trzydzieści siedem tysięcy litrów krwi, które ta organizacja po piętnaście lat właśnie była w stanie zabrać.
Żebrała, tak. Powiem, powiem tak, y, jesteśmy, jesteśmy, mówiąc szczerze, szczerze, zaskoczeni, dlatego że ilość ludzi oddających krew jest niebywała. Jeden autobus już przestał przyjmować, bo skończył, zapełniły mu się zbiorniki po prostu. To dobra informacja, jako że krew, krwi nie można kupić i tyle. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że ta nasza impreza, piętnasta, piętnasta edycja tej imprezy, to jest jedyna taka impreza na świecie. Jedyna, nie ma drugiej takiej, która byłaby w ten sposób zorganizowana, animowana przez motocyklistów. No to myślę, że tyle na ten temat.
Ja jako Ł O K właśnie po, zawsze mówię, te akcje charytatywne nie mają żadnej granicy, nie mają żadnej, e, e, powiedzmy, e, blokada e, językowa, więc e, jeszcze raz, po raz jeszcze e, gratuluję to, co Polacy potrafią i ta solidarność nie skończy się w Warszawie, bo e, ten e, organizacja Motoserce kontynuuje też w inne miasta i na całej Polsce, więc
W całej Polsce, w całej Polsce, w różnych terminach, bo jak było to w jednym terminie zorganizowane, okazało się, że system nie wytrzymał. Było za dużo krwi w jednego dnia.
dziękuję. Panowie, ten piosenko stawiał się na, e, wspominamy, bo ja jako człowiek, który lubi e, podróże do Afryki, nie mogłem nie śpiewać non stop Makumba, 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 ska, Polska, Afryka, Afryka, Polska, bo jest taki e, tormentone, po włosku się mówi, taki coś, które nie możesz nie zapomnieć. E, kiedy stawiał tego piosenku, jaki rok e, to było i e, to było taki czas, na który jeszcze e, byliście taki bardziej odważny, bo niektóre tematy...
No to były inne czasy, lata dziewięćdziesiąte, czas, czasy wolności słowa, dużej wolności słowa. No i oczywiście Makumba, nasza wizytówka, piosenka e, o tym, że Trzeba ludzi szanować, tolerować. Piosenka antyrasistowska, za którą dostali, dostaliśmy nagrodę Towarzystwa Afrykańskiego w Polsce. Myślę, że, że czasami nieopatrznie rozumiana, ale, ale cały czas aktualna, jak widać na stadionach obecnie, w, w Hiszpanii chociażby, trzeba mieć duże poczucie tolerancji, trzeba tolerować wszystkich. Jesteśmy, jak to mówią, jak to mówią, jesteśmy takimi samymi ludźmi, różnimy się tylko żarówką. O, ktoś ma czarną żarówkę, ktoś ma żółtą żarówkę, ktoś ma czerwoną żarówkę wkręconą, a my mamy białą żarówkę wkręconą, ale jesteśmy takimi samymi ludźmi, tylko że różnimy się żarówką, więc, więc bądźmy tolerancyjni, szanujmy wszystkich ludzi, wszyscy jesteśmy ludźmi, potępiamy rasizm i, i do tego zawsze nawołujemy w swoich.
Jesteś. I teraz trochę komercja. Jaki jest plan, e, powiedzmy, koncertowy od tego ikona rock polski? Sorry, ja jako Włoch mówię ikona, bo e, oni mi się kojarzą jak jedno z najważniejszych band i dzisiaj są obecne w Motoserce. Więc dwa pytania, plan koncertowy i e, właśnie e, ten akceptowania takiej akcji charytatywnej, jak i Motoserce. Czemu?
Po pierwsze, trzydzieści pięć lat działamy i w tym roku mamy okrągłą rocznicę, właśnie trzydziestopięciolecie. Będziemy wydawać aż dwie płyty, także przygotujcie się na mocne uderzenie. No i oczywiście mnóstwo koncertów, przede wszystkim koncert na festiwalu w Jarocinie, Festiwal Muzyków Rockowych w Jarocinie oraz na festiwalu Rockowizna w Poznaniu i w Krakowie. Poza tym oczywiście kilka imprez motocyklowych, ponieważ my czujemy solidarność z bracią motocyklową, bo to jest wolność, born to be free, motocykle, przestrzeń i tak dalej. To nam się zawsze podobało i bardzo chętnie na tych imprezach gramy, dlatego jesteśmy tutaj. A poza tym lubimy pomagać. Tutaj jest zbiórka, zbieramy krew, tysiące litrów zebrane w ciągu piętnastu lat trwania tej imprezy. Gramy również na imprezach Jurka Owsiaka i wspieramy wszystkie charytatywne projekty, które pomagają ludziom. Tacy po prostu jesteśmy. Zapraszamy Was wszystkich na koncerty, zachęcamy do kupowania płyt, do słuchania nas na, na Tidalach, Spotify'ach, wszystkich Facebookach. Nowy, nowa piosenka, wszystko będzie ok, bardzo optymistyczna. Prawie dochodzi do miliona wyświetleń na YouTubie, także też zachęcam Was do obejrzenia tej piosenki. Jest to piosenka nietypowa, bo gra, ballada z wiolonczelą, ze skrzypcami, ale przesłanie jest jedno, bardzo pozytywne, takie jak Big Cyc to potrafi.
Ikona Rock gadał z nami dzisiaj na naszym ekranie, więc my jako motowizjonerzy jesteśmy tylko honorowani i wspieramy ich muzykę, ich rock, ich walka do rasizmu. Macumba, Macumba, Macumba ska.
Come, come, come stai? Come stai?
Bene, Polska, Afryka?
Molto bene, molto.
Afryka.
Polska.
<laughs> Grazie mille, dziękujemy.
Grazie mille.
Grupa, która ma trzydzieści pięć lat kariera i która jest non-stop on tour, więc mają taki nowy piosenkę, który ma tytuł Wszystko będzie ok.
Więc optymizmu jest. Chcę zobaczyć tego optymizmu na powitania gorąco Big C! Motowizjonerów, jak ja do was mówię, że niektóre projekty potem połączą takie intencje pozytywne, fakt faktem, że Motopakiet, to jest ta firma, która wspiera moje e, pośladki, jeżeli można tak nazywać, więc każde podróż ekstremalne, które wykonuję, jest e, przez nimi wspierany. Fakt, że oni tu się znajdują, nie mówi, że jest taki fajny przypadek, ale nie wierzę za bardzo zawsze w przypadku, więc tego pool sponsorski, który Motowizjoner postarał się budować, dzisiaj jest tutaj obecny na takiej inicjatywa, która nie ma nic wspólnego z komercją, bo e, gwiazdy od e, roku Polski e, uruchomili profesjonalne osoby, e, top menedżerów, każdy jest tutaj i nie robimy e, tutaj takie rozróżnienia między krew klasa A czy krew klasa B. Każdy z nas mogę donować pół litra, ale nie ta pół litra, które myślicie.
Pirelli Polska. Producent opony Metzeler. Sponsorem programu Sicily kropka rent. Sponsorem programu firma motopakiet kropka p l. Sponsorem programu jest J G Sport, dystrybutor Scott i Motorex. Motowizjonerów dostałem zaproszenia od Liberty Motors, ale ten raz Wrocław. Jest taka e, inauguracja urodzinowa e, nowych modeli K T M, ale niestety jestem tu zajęty z moja jaszczurka, bo startuję na jedno wydarzenie. Wiecie, że e, nasz uniwers od motowizjonerów jest duży, więc zadzwonię do Marek, e, tak nazwany White Wolf, i zobaczymy, czy on będzie w stanie tam występować, bo on na K T M dobrze się zna, bardzo dobrze. Marek, Marko, mam nadzieję, że ty będziesz nasz motowizjoner tam w Wrocławiu. Motowizjoner, Liberty Motors, K T M. Do zobaczenia.
Cześć, witam Was wszystkich. Marek Suslik w środowisku motocyklowym, bardziej znany jako White Wolf. Dzisiaj mam okazję gościć Liberty Motors we Wrocławiu na ulicy Sobieskiego. Jest ze mną
Michał Kuśmirski, Liberty Motors Wrocław i witamy Was serdecznie na K T M Roadshow Street.
Michał, opowiedz, co tu się dzieje.
Mamy tak naprawdę połączoną imprezę pierwszej urodziny Liberty Motostore we Wrocławiu z jedną z dwóch największych imprez K T M-a w tym regionie świata tak naprawdę, bo mamy do dyspozycji wszystkie motocykle K T M-a, zaczynając od Duke'a sto dwadzieścia pięć, a kończąc na e, Super Adventure w wersji R. Jesteśmy tutaj dla Was e, z mnóstwem nagród, ponieważ e, mamy u nas do wygrania dzisiaj między innymi e, kask Shoya, mamy kask Schuberta, mamy kurtkę Ruki, więc tak naprawdę masa nagród, masa atrakcji zarówno dla dorosłych, jak i dla też mniejszych, ponieważ dla Waszych pociech przygotowaliśmy Tor offroadowy, na którym można potestować e, tak zwane minibajki Stasisy K T M-a w wersji e, na dwunastocalowych kołach, na szesnastocalowych kołach oraz elektrycznego e, crossa w wersji odpowiednik pięćdziesiątki w K T M.
Tak jest. Macie też gościa specjalnego.
Tak, mamy też gościa specjalnego, oprócz ciebie oczywiście, mamy też drugiego gościa specjalnego, Marcina Enduraka, czyli tak zwanego Endurak sześć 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 z Instagrama, którego mnóstwo osób podziwia wyczyny na dużych maszynach. No i również bardzo ciekawa informacja, że możecie u nas zobaczyć jedyny taki motocykl. Motocykl Daniego Pedrosy, motocykl przyjechał do nas bezpośrednio z K T M-a. Myślę, że to jest chyba jedyna okazja, żeby na polskim rynku zapoznać się z maszyną, która jest wykonana praktycznie w całości z karbonu, ponieważ nawet przeprowadzając ten sprzęt, czuję się wagę mniej więcej motocykla enduro, a jak wiemy, motocykle z MotoGP silniki mają całkiem mocne, więc to, co ten sprzęt musi wyprawiać na drodze, najprawdopodobniej jest niesamowite. Nie dowiemy się tego, bo nie możemy nim pojeździć, natomiast możemy przyjść, zobaczyć, pooglądać szczegóły, zobaczyć e, tarcze, które są jedyne w swoim rodzaju hamulcowe, no i przede wszystkim zapoznać się z tą niesamowitą maszyną.
Jestem po przejażdżce testowej. Do dyspozycji dostałem z Liberty Motors Wrocław K T M osiemset dziewięćdziesiąt Adventure'a. Bardzo fajna maszyna, słuchajcie. To, co mnie zaskakuje w tym motocyklu, to ilość tych trybów, które są do dyspozycji. Tak naprawdę ja jestem archaiczny, bo sam ujeżdżam K T M dziewięćset pięćdziesiąt Super Enduro R i on nie posiada takich trybów. Ale mówiąc obiektywnie, bardzo niski środek ciężkości. Tutaj, w ten, gdzie jest ten bak. Wcześniej byłem dość mocno przeciwny tego typu konstrukcjom, jeśli chodzi o bak, ale to się tutaj idealnie sprawdza. Zadziwiająca, lekka sterowność jest tym motocyklem.
Więc, więc naprawdę daje taki, taki fan z jazdy. U mnie w motocyklu, w tym moim prywatnym, ten środek ciężkości jest bardzo wysoko i powiem szczerze, widać teraz tą różnicę, więc ten motocykl, który dostałem do dyspozycji, jest na kołach takich y, asfaltowo-szutrowych. Oczywiście typowo w terenie nie miałem okazji nim jeździć, ale zawieszenie zestrajając bardzo dobrze to wygląda, więc myślę, że to jest, że to jest dobra zabawka dla tych, którzy chcieliby na przykład jeździć jak Endurach sześć sześć sześć, więc to wszystko bardziej idzie w tym kierunku. To, co, to, co jest dla mnie takim elementem, który ja nie do końca jednak akceptuję w tej dzisiejszej motoryzacji, to są te ciekło, ciekłokrystaliczne wyświetlacze, więc z tym po prostu to jest to, to, to co lubię. Ja lubię analogowe zegary, więc chętnie bym tym motocyklem to dosyć dłużej pojeździł, żeby go sprawdzić w każdych warunkach. Po tym całym dzisiejszym dniu jazdy, który miałem możliwość tym jeździć, fajna zabawka, naprawdę fajna zabawka. Polecam. Każdy pewnie chce być endurakiem, ja też. Myślę, że to jest do tego. Fajna impreza, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo osób chcących sobie wypróbować te swoje sprzęty, te, które, które chcą ewentualnie zakupić, więc mamy do dyspozycji tutaj wiele tych motocykli. Uważam, że, że dobrze spędzony dzień i oby więcej takich właśnie możliwości skorzystania tak naprawdę z pojeżdżenia motocyklami, na które na co dzień chcielibyśmy kupić, a z jakichś tam przyczyn nie, nie można nimi pojeździć gdzieś tam u znajomych czy kolegów. Więc ja bardzo szanuję takie inicjatywy. Pozdrawiam Was wszystkich, pozdrawiam organizatorów. Dzięki organizatorowi za to, że użyczył tego motocykla i mogłem fajnie spędzić ten dzień. Do zobaczenia.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu, wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on.